Piec na owies. Temperatura pieca teraz jest 52 stopnie, jest ustawiona na 56. Zasypnik na zboże, na owies. Tak wygląda. Jeszcze jest dość, wystarczy. Słabo. Słabo się pali. Tutaj są resztki popiołu z drewna. Drewno służy jako rozpałka do owsa. Przesuniemy trochę podajnik. No to się tam wyrobi, może być. Teraz jak piec na owies współpracuje z solarami? Myślę, że będzie teraz widać dobrze T1, czyli temperatura solarów 51 stopni. I tyle dają solary na dachu. T2 34 stopnie, czyli temperatura wody na dole bojlera. Temperatura w rurce 44, czyli solarów, gdzie jest 51, rurkami idzie temperatura 44 i ląduje na spodzie bojlera, gdzie teraz jest 34. Czyli solary dają teraz jakby 2387 watów na godzinę mocy energii. Teraz jest plus 6, plus 7 stopni. I takie słońce. Tak wygląda popiół. Kruchy. Popiół normalnie można wyrzucić na łąkę jako nawóz. Gdzieniegdzie resztki drewna.